A gdy Abram miał 99 lat, ukazał mu się Pan i rzekł do niego:
Ja jestem Bogiem Wszechwładnym. Służ mi i bądź nieskazitelny, chcę bowiem zawrzeć umowę z tobą i dać ci bardzo liczne potomstwo. Oto moja umowa z tobą. Staniesz się ojcem wielu narodów. Nie będziesz więc odtąd nazywał się Abram, lecz imię twoje będzie Abraham, bo uczynię ciebie ojcem wielu narodów i pochodzić będą od ciebie królowie. Umowa, którą zawieram z tobą oraz twoim potomstwem, będzie trwała z pokolenia na pokolenie. I oddaję tobie i twym przyszłym potomkom kraj, w którym teraz przebywasz, cały kraj Kanaan, będzie to własność twojego potomstwa. Ty zaś, a po tobie twoje potomstwo zachowujcie umowę ze mną. Umowa polega na tym, że wszyscy wasi mężczyźni mają być obrzezani. Każde wasze dziecko płci męskiej, gdy będzie miało 8 dni, ma być obrzezane. Żony swojej nie będziesz nazywał imieniem Saraj, lecz imię jej będzie Sara. Błogosławiąc jej, dam ci i z niej syna, i będę jej nadal błogosławił, także stanie się ona matką ludów i królowie będą jej potomkami.
Abraham upadł na twarz i roześmiał się, pomyślał sobie bowiem, czyż człowiekowi stuletniemu może się urodzić syn? Albo czy 90-letnia Sara może zostać matką? Rzekł zatem do Boga, oby przynajmniej Iszmael żył pod twoją opieką. A Bóg mu odpowiedział:
Żona twoja, Sara, urodzi ci syna, któremu dasz imię Izaak. Z nim też zawrę przymierze, i z jego potomstwem. Co do Iszmaela, wysłucham cię, oto pobłogosławię mu, żeby był płodny, i dam mu bardzo liczne potomstwo, on będzie ojcem 12 książąt, narodem wielkim go uczynię. Moje zaś przymierze zawrę z Izaakiem, którego urodzi ci Sara za rok o tej porze.
Wypowiedziawszy te słowa, Bóg oddalił się od Abrahama. Wtedy Abraham, wziąwszy swego syna Iszmaela i wszystkich zrodzonych w jego domu lub tych, których nabył za pieniądze, wszystkich swych domowników płci męskiej, jeszcze tego samego dnia obrzezał, tak jak mu to nakazał Bóg. Abraham miał lat 99, gdy obrzezano ciało jego napletka, a Iszmael miał lat 13, gdy go obrzezano. Tego samego dnia zostali więc obrzezani Abraham i syn jego Iszmael, a wraz z nimi zostali obrzezani wszyscy jego domownicy, słudzy urodzeni w jego domu albo obcy, nabyci za pieniądze.
Pan ukazał się Abrahamowi pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham spojrzawszy dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, wyszedł im na spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś umyjcie sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przechodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc spiesznie do namiotu Sary i rzekł: prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym, wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a gdy oni jedli, stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go, gdzie jest twoja żona, Sara? Odpowiedział im, w tym oto namiocie. Rzekł jeden z nich.
O tej porze za rok znów wrócę do ciebie, twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna.
Sara przysłuchiwała się ukryta w namiocie. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku. To też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się więc do siebie i pomyślała.
Teraz, gdy przekwitłam, mam dostąpić tej przyjemności, i mój mąż starzec?
Dlaczego Sara śmieje się i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdy już się zestarzałam? Czy jest coś, co byłoby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, i Sara będzie miała syna.
Wtedy Sara zaparła się, mówiąc.
Wcale się nie śmiałam.
Powiedziała tak, bo wystraszyła się. Ale Pan powiedział.
Oczywiście, że się śmiałaś.
Potem ludzie ci odeszli i skierowali się ku Sodomie. Abraham zaś szedł z nimi, aby ich odprowadzić, a Pan pomyślał.
Czyż miałbym zataić przed Abrahamem to, co zamierzam uczynić? Przecież ma się on stać ojcem wielkiego i potężnego narodu, i przez niego otrzymają błogosławieństwo wszystkie ludy ziemi. Bo upatrzyłem go jako tego, który będzie nakazywał potomkom swym oraz swemu rodowi, aby przestrzegając przykazań Pana postępowali sprawiedliwie i uczciwie, tak żeby Pan wypełnił to, co obiecał Abrahamowi. Skarga na Sodomę i Gomorę głośno się rozlega, bo występki ich, mieszkańców, są bardzo ciężkie. Chcę więc iść i zobaczyć, czy postępują tak, jak głosi oskarżenie, które do mnie doszło.
Wtedy to ludzie ci odeszli w stronę Sodomy, a Abraham stał dalej przed Panem. Zbliżywszy się do niego, Abraham rzekł, czy zamierzasz wygubić sprawiedliwych wespół z bezbożnymi? Może w tym mieście jest 50 sprawiedliwych, czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu przez wzgląd na owych 50 sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? Nie dopuść do tego, aby zginęli sprawiedliwi z bezbożnymi, aby stało się sprawiedliwemu to samo, co bezbożnemu.
Nie dopuść do tego. Czyż ten, który jest sędzią nad całą ziemią, mógłby postąpić niesprawiedliwie?
Jeżeli znajdę w Sodomie 50 sprawiedliwych, przebaczę całemu miastu przez wzgląd na nich.
Rzekł znowu Abraham. Pozwól, Panie, że jeszcze ośmielę się mówić do Ciebie, choć jestem pyłem i prochem. Gdyby wśród tych 50 sprawiedliwych zabrakło 5, czy z braku tych 5 zniszczysz całe miasto?
Nie zniszczę, jeśli znajdę tam 45.
A może znalazłoby się tam 40?
Nie dokonam zniszczenia przez wzgląd na tych 40.
Niech się nie gniewa Pan, jeśli rzeknę, może znalazłoby się tam 30?
Nie dokonam zniszczenia, jeśli znajdę tam 30.
Pozwól, Panie, że ośmielę się zapytać, gdyby znalazło się tam 20?
Nie zniszczę przez wzgląd na tych 20.
Racz się nie gniewać, Panie, jeśli raz jeszcze zapytam, gdyby znalazło się tam 10?
Nie zniszczę przez wzgląd na tych 10.
Wtedy Pan, skończywszy rozmowę z Abrahamem, odszedł, a Abraham wrócił do siebie.